Witajcie kochani, <clears throat> witam Was w nowym filmiku. Słuchajcie, nie wiem jak u Was z pogodą, ale u nas jest mega, mega gorąco. Po prostu żar z nieba się leje, słuchajcie. I ciężko, <laughs> naprawdę ciężko wytrzymać. Teraz na chwilę wyłączyłam tutaj wiatraki, aby ich odgłos nam tutaj nie przeszkadzał. I z takim filmikiem króciutkim do Was dzisiaj przychodzę. Chciałabym Wam pokazać, co też zakupiłam sobie w sklepie Mosquito. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. W takim oto. <laughs> Na dole wrzucę Wam linka do tego sklepiku. Ja z tych zakupów, słuchajcie, zamówiłam tylko 4 rzeczy na chwilę obecną. Jestem bardzo zadowolona z tych zakupów. Jeżeli kupujemy rzeczy powyżej 300 zł, to przesyłka jest darmowa, co bardzo mnie zaskoczyło, ponieważ miałam darmową przesyłkę nawet tutaj, na teren Włoch, za pomocą kuriera, więc mniej więcej po 10 dniach wszystko tutaj do mnie dotarło pięknie zapakowane, nic nie było uszkodzone i słuchajcie, ja z tych rzeczy póki co, fakt, no nie użytkowałam ich jeszcze i pewnie niektórych przez najbliższe kilka miesięcy użytkować nie będę. Natomiast no tak na pierwszy rzut oka są one dobrze uszyte, są one dobrze wykonane, z dobrego jakościowo materiału, moim zdaniem. Ja jestem z tego zadowolona. Pokażę Wam szybciutko, co kupiłam. Więc pierwszą taką koszulką, to one są trochę wymięte, ponieważ tak jak mówię, jeszcze w nich nie chodziłam, nie prasowałam ich tych samym, ponieważ no tak jak mówiłam, kilka z nich po prostu trafi do szafy póki <laughs> co i będę je używać już po porodzie. Pierwszą koszulką, którą zamówiłam z tej kolekcji takiej cotton coś tam, jest zwykła biała koszulka. Tutaj z taką przepiękną wstawką koronkową, z tej koronki jest wykonane serduszko, tutaj jest drugie serduszko. Ona z tyłu jest, jak widzicie, odrobinę dłuższa niż przód. Ja zamówiłam ją sobie w rozmiarze XL, z tego względu, że chciałam właśnie w niej jeszcze teraz pochodzić, a później będzie po prostu taka trochę luźniejsza. Drugą rzeczą to u nich tą kultową taką bluzą, bo bardzo dużo o niej teraz wszędzie i na Facebooku, i wiele osób na blogach ją pokazywało. To jest ta szara taka, nie wiem jak ją Wam tu pokazać, ponieważ jest ona duża, ja jestem na dużym zbliżeniu. No nic, w każdym razie spróbujemy jakoś. To jest też, wzięłam rozmiar L, XL. Taka ta bez zapinania. Bluza z kapturem, ona jest niewykończona, słuchajcie, bo na tym to polega cały jej urok.
Chyba pokażę Wam ją <laughs> kiedyś po prostu na sobie, jak wygląda i wtedy będzie najlepiej. Natomiast też bardzo, bardzo fajna. Kolejną rzeczą w takim kolorze miętowym zamówiłam sobie taką tunikę. I ona jest bez rozmiaru, oversize, z takim troszeczkę tutaj dłuższym rękawem. On jest chyba długi całkowicie, nie 3/4. Z takiego już innego trochę materiału dzianinowego, nie bawełnianego. Tutaj ma po bokach dwie kieszonki. W ten sposób jest wykonana. One były w ogóle w promocji, były jeszcze w kolorze białym, pudrowego różu chyba. W każdym bądź razie, no nawet teraz, jak już nastaną w końcu może troszeczkę chłodniejsze dni, nie wiem, jeżeli dotrwam też do września w ciąży, no to myślę, że do jakichś leginsów będzie w sam raz. I już ostatnią rzeczą, <laughs> którą kupiłam, słuchajcie, to jest, kochani, kurtka zimowa. I tutaj z tą kurtką to było trochę zamotania. Ona jest z takim tutaj kołnierzem grubszym, zapinana na guziki, natomiast w pasie wygląda w ten sposób. Tutaj na rękawach ma taką panterkę, ale co prawda ja już ją mierzyłam i sobie ją po prostu odwinę tak, żeby tej panterki widać nie było w tej <laughs> chwili. No, jak ją ubrałam, to wyglądałam trochę śmiesznie z tego względu, że się po prostu w nią już nie zmieściłam, żeby się zapiąć. No ale mam nadzieję, że tej zimy już po prostu będę się w nią zapinać, tak? Wszystko przyszło ładnie zapakowane, tak jak Wam mówiłam, w taką fajną reklamówkę Keep Calm and Love Mosquito. Słuchajcie, ja tak jak Wam powiedziałam, z tych zakupów jestem jak najbardziej zadowolona. Zobaczymy, jak te rzeczy będą się sprawować w praniu. Zobaczymy, jak będą właśnie się użytkowały, że tak powiem. I kochani, jeszcze chciałam Wam powiedzieć o jednej rzeczy, a mianowicie <laughs> takiej, że z dniem dzisiejszym chciałabym podjąć wyzwanie siedmiodniowe, póki co siedmiodniowe, zobaczymy, jak mi to pójdzie, tak aby codziennie przez 7 dni od dzisiaj wrzucać filmiki. Z tego względu, że jest to też ostatni tydzień Karolinki w przedszkolu. Później będzie ona w domu, więc wiadomo, nagrywanie siłą rzeczy będzie trudniejsze, czasami będzie to po prostu niemożliwe. W sierpniu zobaczymy, jak to wszystko się jeszcze potoczy, ale być może gdzieś na kilka dni wyjedziemy, więc mnie później nie będzie. Tak po prostu sobie pomyślałam, żeby te z Was, które cieszą się na moje filmiki, które lubią te filmiki oglądać, po prostu miały jakiś zapas w zanadrzu, aby było co oglądać, że tak powiem. Później wiadomo, po narodzinach pewnie też będzie mnie Tutaj dużo, <laughs> dużo mniej. No zobaczymy jeszcze, jak się to wszystko poukłada. No i tak, kochani, napiszcie mi koniecznie w komentarzach, czy kupowałyście kiedyś na tej stronce, w tym sklepiku, czy byłyście z tych rzeczy zadowolone, jak się Wam nosiły, jak się układały, jak się zachowywały po praniu. I na koniec wrzucam Wam jeszcze małą niespodziankę <laughs> mojego muchomorka, który siedzi w domu obecnie, niestety bidula i ma ospę. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie, ściskam mocno, całuję i pewnie do jutra w takim razie. Napiszcie mi też, co myślicie o tym moim pomyśle, o tym moim wyzwaniu siedmiodniowym, czy interesują Was filmiki codzienne ze mną, czy też lepiej by było, gdybym sobie dała spokój. Okej, na chwilę obecną to tyle. Pozdrawiam Was, ściskam, pa!
Witam serdecznie, kochani, dzisiaj zaplanuję powiedzieć, że wszystkie moje zabawki są tutaj na stole zwyczajnie Barbie.
No ale to gdzie idziesz? No miałaś pokazywać, Karolusia.
I to jest tata Barbie, księżniczka. To jest Rapunzel. To jest tata Barbie.
Golaska.
Tak. A to jest Topsiusek. Pa, pa.
I którą najbardziej lubisz?
Rapunzel.
Mhm.
Pa, pa.